Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, a to jest Polski Map Tour na farmie Small Cow Farm. Mapa została wydana 20 czerwca 2022 roku, pojemność mapy 29 MB. Twórcą mapy jest -ABT-FrankyY, a mapa wygląda tak. Tada! Jak sama nazwa wskazuje, small, czyli mała. Mapę prezentuję na poziomie łatwym, więc na poziomie łatwym posiadamy teren, gdzie jest farma, pole numer 13, pole numer 14, pole 23. Do farmy również, jeśli chcemy używać, to mamy tutaj pole, gdzie się znajdują krowy. Już przejdę, pokażę, bo to wszystko tutaj będę pokazywał raczej z biegu, że tak powiem. Tutaj jest to pastwisko, gdzie są krowy, więc trzeba sobie je kupić. Kwota za to pastwisko to jest 197 664, więc trochę pieniążków trzeba wyłożyć. Jeśli chodzi o ten slot, tam też są zwierzęta, to jest 17 280. Jeśli chodzi o ceny w ogóle pól, to są łączone, to jest na przykład 44 tysiące, 28 tysięcy, 18 tysięcy, to jest 28 tysięcy, także są w miarę takie zróżnicowane. O, 12 240 jest najmniejsza. Pole numer 20. To w takim razie, żeby to sprawdzić, się zapożyczę i zakupię to pole. Albo inaczej. Właśnie. I teraz sprzedam to pole. Są znaczniki, są znaczniki. Dobra. No. Oj, ja oćwiarę. Miałem wyłączone znaczniki. Dobra. Na polu tym jest 1200 krów można pomieścić, więc dość spore. Jeśli chodzi o trawę, którą tutaj mamy, to czasami na niektórych pastwiskach można sobie wjechać, skosić trawę, bo Zwierzęta jej nie używają, to jest, one tylko sobie tak chodzą. Więc można wtedy wykorzystać trawę na skoszenie, tam na kiszonkę czy na siano. Aczkolwiek w tym przypadku tutaj nie będziemy mogli skorzystać z tego, ponieważ nie ma dostępu na tą farmę. Ale Polak sobie potrafi poradzić w każdej sytuacji, więc jeśli chcecie, możecie sobie postawić rampę, bo są dostępne rampy. Można je zakupić, postawić sobie, także nie powinno być żadnego problemu z dostępem wtedy. Jak są te rampy załadunkowe, bo są mody do tego, także postawicie sobie z jednej strony, z drugiej strony i można sobie tak przejechać przez płot. Voilà. Aczkolwiek nie wiem, jeśli chodzi o tą trawę, bo widzę tutaj tekstura, nie wiem, czy ona będzie do koszenia, bo ona się różni od zwykłej, która jest na przykład tutaj. Tego nie sprawdzałem, to jak chcecie, to sobie musicie sami sprawdzić w takim razie, jeśli będziecie grać na tej mapie. Bo jest naprawdę malutka, to jest tylko dla osób, które lubią grać małymi sprzętami, pobawić się troszeczkę tak w dziubanie rolnicze, tak jak ja czasami też lubię, tak żeby się odchamić troszeczkę od dużego sprzętu. Co jeszcze mamy? Tutaj możemy zakupić sobie zwierzęta, czyli coś takiego jak handel zwierzętami. No i tutaj mamy rzeczy, gdzie sobie zakupimy traktory, maszyny, wszystkie przyczepy, cały osprzęt, on się tu będzie pojawiał. I tu mamy warsztat, czyli sobie możemy naprawić, zmodernizować, poustawiać sobie sprzęt według własnych potrzeb. Tutaj mamy łąkę, to jest pole numer 1. No i tutaj widać, że jest też inna trawa, prawda? To jest trawa taka już typowa, jak rośnie na polu. Nie jako łąka, typowo łąka, dzika łąka, tylko tak na polu. O. Tutaj mamy właśnie te zwierzęta. Tu jest pierwsze, to są kury, 30 maksymalnie kur tutaj pomieścimy w tym. I obok tutaj jest pastwisko na owce, nie, przepraszam, na konie. I tu mamy 5 koni sobie pomieścimy na tym pastwisku. I tu, tak widzicie, jest też inna trawa. Także może być, że ta trawa nie będzie zdatna do skoszenia. Dobra. No i to wszystko. No i wokół są pola pod uprawę. Tu mamy silos. Silos to jest ten chyba standardowy 400 bodajże. Tak, 400. Tam mamy skup upraw. Także to możemy zwozić sobie rzeczy, które chcemy sprzedać. Jest tutaj duży silos. No i tutaj mamy Miejsca do spania. Tu jest zbiornik z paliwem, trzeba sobie uzupełnić go. No i tu jest myjka jest, tu jest rzecz na ten sztuczny nawóz. A tu mamy pewnie na nasiona. Co tu możemy sobie zamówić? Nasiona, minerały, czyli wzbogacenie do TMR-u. No i jeśli chodzi o maszyny, z którymi zaczynamy na poziomie łatwym, to są dwa traktory. Claas Arion 660 o mocy 205 koni, Valtra G135 o mocy 145 koni. Później mamy Harvester Deutz-Fahr, to jest ten standardowy topline 4090H, 310 koni, 8,5 tysiąca litrów zbiornik. Później mamy przyczepę, przyczepa ma pojemność 8000 litrów tylko, ale bierze prawie wszystko. Później mamy header do kombajnu, później mamy disc harrow do kultywowania pola, to jest Joker 4C, wymaga 140 koni i 4 metry szeroki jest. Później mamy Power Harrow, to jest KG 301 Amazon Super i pojemność wymaga 115 koni mechanicznych i 3 metry szeroki jest. Później mamy Subsoil, to jest Agrisem, on 120 koni wymaga i 3 metry szeroki. Czyli już widać po tym, że to jest takie, to właśnie tak jak mówiłem, do takiego dziubania w polu ten sprzęt. Nasiona, do sadzenia nasion, siewnik. Amazon Canteia 3000 Super, 50 koni wymaga, 1600 litrów na nasiona i 3 metry szeroki. Później mamy kosiarkę tylną, 80 koni, 4,4 metry szeroka. Później mamy do przetrząsacz do trawy, na siano, żeby było. Ta jest 30 koni mechanicznych wymaga i 4,4 szeroki jest. A dalej mamy zgrabacz 35 koni, 4,7 metra szeroki. Później mamy prasownicę, belowarkę, 100 koni wymaga. A później mamy tora, widły do tora, przyczepę do headera do kombajnu, no i obciążniki dwa, jeden 1100, drugi 1000. Tak. No i to wszystko by było. No i tak mapa wygląda z góry. O, kilka pól, kilka łąk, pastwisko z dziurą i tyle.
Aha, i a właśnie, sloty. Przepraszam. Jeśli chodzi o konsolę, to zaczynamy na wszystkich trzech poziomach 636. Jeśli posprzedajemy wszystko, co jest tu możliwe do sprzedania, bo są rzeczy, które nie można, są rzeczy, które można sprzedać, to można zejść nawet do 484. Voilà. I to wszystko by było już. Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam na następny Polski Map Tour już niebawem.